O!
Cikue wagon ku...
Klikę, wagon, coś tam.
Klik. Klik.
A to jest też jakiś nowy? Czy co?
Chyba jo.
Tak, to jest nowe.
Hmm.
To jest
To jest nowe, nowe.
Wiatraki, oho.
ten taki obity deskami.
Mhm.
Cały.
Wiatraki śmierci będą.
Mhm. Przepiękny po prostu samochodzik, pięknie wygląda. No tak, najpierw trzeba się sobie pojechać, widzę,
<laughs> Oho.
No, no.
że...
O, no, no i teraz to. Który...
O!
Nie no, Bartek.
No, Aura.
No!
Zostaw mnie w
<laughs>
No i, no, jedź, no.
spokoju. No co ty robisz? To mnie nie trzymaj za boczek.
Jezus, no ja cię nie trzymałem,
Hejterzy z tyłu jadą.
To mnie nie trzymaj za boczek.
no.
Dawaj Ola, jedziemy, hejterzy z tyłu.
Ja cię za nic nie trzymam.
Dobra, jedziemy.
Trzymałeś mnie.
Także...
A.
Jazda,
No to
Tak o.
jazda.
jeszcze się parkour nie zaczął, halo.
Hejterzy, tu się zaczyna parkour.
Tu już zaczyna.
A.
Mhm.
O kurde.
Oho.
Zaczynamy parkour.
Wiatraczki, te sprawy, super.
Ola, a, Ola się tepa, okej. Ciekawy.
O! Nie palnąłem.
Wiatraczek niezaliczony, zajebiście.
Uwaga!
Naliczony.
<laughs> Bartek!
Aha.
Po prostu. Ktoś po prostu
Kto mógłby inny wiatraczek
No
inny pojazd się
Albo
trafić?
wiesz, są
napodobnił.
podobną.
podobną, ja myślę, że podobną. Nie, że ja, ja nie doleciałem. Nie, że jeden do
To
A ja...
jeden mapę, te...
Ja też nie.
inny mógłby wiatrak trafić, no,
Ja dolecę.
Ale...
Ja nie doleciałem.
oprócz mnie. Hmm, typowo.
O, a ja tak.
No, z drugiej pozycji to myślę, że już prędzej.
No nieźle, Bartek. Dobrze się tam bawisz, Bartek. Pewnie tak.
Są takie miejsca, w których z pierwszej pozycji się nie dojedzie.
Do tego Ola dojechała.
A ty z trzeciego też powinieneś dojechać w ogóle.
Nie no, teraz te, wcześniej nie dojechałem właśnie.
Aż czwartego dojadę?
No, no chyba tak.
No idź.
Ty, czekaj, ja dalej nie doleciałem.
Ty, no faktycznie.
To już tak hejterze.
To jest.
Ja teraz, teraz doleciałem.
To jest.
Jakimś cudem.
Ała.
Jedź hejterze!
Ale też tak ledwo, ledwo.
Bo ty jesteś hejterem, hejterze!
Ty jesteś hejterem.
Nie, bo ty jesteś.
A żebyś nie doleciał, Bartek.
A żebyś ci tam gdzieś tam głupi ryj wywalił, o.
Aha!
O Jezu, oj, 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 oj,
Aha!
<laughs>
nie!
No nieźle.
Doleciałem, hejterze, i co?
Dobra.
Ty, Bartek bezproblemowo, ja nie mam... Nawet czwartego nie mogę dolecieć, co jest?
Widzisz? Karma cię dopadła za szkalowanie.
Aha.
Ja myślę, że raczej Bartek to, że ten, że się tu zatrzymałeś i cię uderzyłem.
Jesteś hejterem.
Nie, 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 nie. To po prostu było to, że hejtowałeś mnie i teraz się dorwało.
Hmm, wąskie przejazdy, jak ja to bardzo lubię.
Myślę, że to mogło być to.
Nie, to nie było to na pewno.
A co, Ola? Nie lubi, dlaczego nie lubisz wąskich przejazdów?
No bo się wywalę zaraz pewnie.
Tak.
Jedź, Ola, ja na pełnej jadę.
Dobra, w końcu! Ja nienawidzę R N G momentów właśnie takich, tego typu.
Jedź! Jedź!
A ja lubię, bo są już spoko. Tylko jak działa na
To się na pełnej
Jedyne, co
kogoś innego.
robi, Ola.
mnie może zatrzymać, to R N G moment.
Patrz, Ola, jak to się robi.
Albo moja dupa cię może zatrzymać.
Nie, no to zadziałało.
Aha.
<laughs>
Co, co, co zrobiłeś?
Nic, no taką po prostu przejazdy na pełnej przejąłem, a Ola tam powoli, powoli.
No bo wolę powoli niż na pełnej.
No ja zrobiłem na pełnej i widzisz.
Wolę pomoli.
I widzisz, się wyprzedziłem.
To prawda.
Okej.
Trzeba zaryzykować, żeby dostać dobrą
To prawda.
A ja nie ryzykuję.
nagrodę.
Jeżeli chcesz wygrać z kimś, jak się ścigasz, to musisz zaryzykować czasem właśnie na takich mapach.
No i nie dostaniesz dobrej nagrody. Dokładnie.
Bo inaczej nie przegonisz. Ja też ryzykowałem, jechałem wszystko na pierwszym, żeby aurę wyprzedzić wtedy.
Zaryzykowałem i oddało. Dokładnie, no. A ja się stresowałem, chciałem dogonić i się wydupcyłem.
Zrobiłem, zrobiłem. No.
Piękne czasy.
Jak zawsze jest.
<laughs> Piękne czasy.
O, a Bartek teraz blokuje mnie.
Oho.
Co cię blokuje?
Jedzie powoli.
Jadę powoli! <laughs>
No jedźżeż.
Dobra, na pełnej.
Jezus Maria.
Kurde.
Jak tam Ola idzie ci?
Dobra, jest pierwszy gościu, a nie narzekasz.
Jest fajnie, nie powiem.
Ale jadę.
<laughs>
No i teraz ten Hogaty będzie mi blokował. A, przyjechał sobie za papier. Aha.
<laughs> Bartek, no widzisz, na pełnej za pierwszym, no.
Aha. Aha.
Ten Hogaty będzie mi blokował.
Aha. Aha.
Ola, bola.
Okej. Aha.
Na pełnym sobie przyjechałem.
Ola, jaki punkcik masz?
<laughs> Śmieszne jest to, że Bartek na wolno tam nie może przejechać
Ja osiemnasty.
piętnasty?
też.
To ja mam dwudziesty trzeci.
Bo mi się klawiatura coś popsuła.
Ty wiesz, Aura, że to ja drugi już jestem?
Ja sobie zwiedzam góry. O, no i dobrze. <laughs> Widzisz, zaryzykowałeś i masz.
<laughs> Jak coś?
A idź pan.
Tylko no ja cię nie nadgonię z tego czwartego miejsca raczej.
No ja się tutaj na górach trochę... Jezus Chrystus, co się dzieje z tym autem?
Musiałbyś się parę razy, wiesz, re respić, zatrzymać.
Tam. Ja się no, zatrzymać nie zatrzymałem. Hogaty, jak tam dojedziesz, to tyłem musisz.
No tak, jest znaczek, żeby tyłem, to prawda.
A, był znak? A, okej.
No tak, jest znak.
Okay. <laughs> Bo ja za pierwszym razem tyłem nie zrobiłem i poleciałem.
A!
<laughs>
Ale nie, no jest znak, jest znak, że obkrętówę, żeby zrobić.
A, to... To nie zwróciłem uwagi na to.
Nawet dwa znaki są, <laughs> jak wjeżdżasz.
Aha, to nie zwróciłem uwagi.
Z lewej i z prawej.
Ryzykowałem.
<laughs> No i to było to ryzyko, które nie popłaciło.
<laughs>
Dobra, mam punkcik, jej.
Nie.
Dobra, jazda, też po górach jadę. Oho, coś
Co za wybuch?
O!
dupło. Aura?
Laura.
Ja, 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 ja.
Ale nie dupło cię.
Nie, właśnie chciałem, żeby
Szkoda.
No, szkoda, szkoda.
mnie dupło, ale nie dupło mnie. Chciałem, żeby mnie wydupcy.
Prawda, szkoda, bo trzeba cię nadgonić jakoś. Jest jeszcze w ogóle część parkurowa, czy...
Tak, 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 jest. Po terenie tam jedziesz i zaraz wjeżdżasz. Tam te wybuchy, gdzie były, to właśnie ja już wjeżdżam na tym.
Mhm, mhm.
A tu tak o.
Dobra, próbujemy to ogarnąć. Trzeba zaraz sprzątanko w mieszkaniu zrobić.
Dobra, wjechałem.
Na toru? To możesz teraz już zrobić.
No, widzę cię, Hogaty.
Aha.
Ha, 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 ha.
Bartek, ostatnio na przykład jadłem obiad i wygrywałem z tobą w trakcie wyścigu jednocześnie.
He, he.
Nie ma na to dowodów.
Także jest wszystko na nagrane.
Nie ma na to dowodów.
Jak jadłem jedną ręką zupę, a
Nie za...
<laughs>
drugą ręką wygrywałem z Bartkiem wyścig, także...
Bo miałeś lepszy samochód! To jest...
<laughs> Zesrany, a nie lepszy samochód, Bartek.
No, no, no.
Miałeś lepszy samochód.
Ale, ale ci dawał fory, bo przecież jadł, co nie?
<laughs> A, ta, a, a to było, to było zabawne, jak Bartek mówi, no dobra, to zacznij jeść teraz ten obiad i przynajmniej dasz nam fory w ten sposób.
No to wiesz.
Ja zacząłem jeść obiad, zjadłem sobie całą zupkę, nie?
Hmm.
<laughs> No i...
To bym sobie zjadł w tym momencie.
I wygrałem.
Mam taki dobry barszczyk.
Ojej, oj.
O.
No ja wtedy też jadłem barszczyk, widzisz, Bartek?
Barszczyk.
To nie może być przypadek.
O, to jest znak.
Mm.
To jest znak. O, po znaku właśnie przejeżdżam, więc to jest tym bardziej znak.
O. <laughs> Ola, Bartek, jak wam idzie?
No, teraz po terenach jeżdżę.
O!
Bo ja już mam metę widzę.
No nie wiem, że tam meta już, ty, to ja też będę miał metę już.
Meta, no.
Ty, to ale łatwiutki ten parkour, tylko ten początkowy jakiś R N G gówno, co mnie zatrzymało, ty.
Backflip. Tak, tak, no, no.
A reszta za pierwszym praktycznie do, do zrobienia.
Dokładnie.
Ja pierdykam, ty. Znaczy się oskamowany przez to R N G.
O nie. No to teraz R N G mi wydupcyło.
Co ty gadasz?
Zobaczymy, czy drugi raz mnie wali. Tak, bo pod koniec to są takie szybkie przejazdy na tych i znak jest pod koniec i znak ci się...
Okej, okej.
Rusza?
O nie, nie wiem czy... Tak, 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 do góry, do dołu.
Okej. Jak teraz musisz się wywalić jeszcze co najmniej jeden raz, żebym miał szansę cię dogonić.
Tak, wiem, wiem i się wywalę, no i się wywaliłem.
I przy okazji poczekać jeszcze. <laughs>
Jak ty to przejedziesz za pierwszym, to ja się popłaczę, <laughs> bo
No, to teraz uważaj. <laughs>
u mnie jest zamknięte, więc nie wiem.
Przejechałem jak coś.
Przejechałeś, ja pier...
A. Dobra, poczekaj, Aura, w takim razie. <laughs>
Wiem, wiem. Co za głupia mapa! Nie wierzę.
R N G to tak zwane, nie?
O!
Najpierw
Tego
No, dwa razy
zadziałało,
się nie spodziewałem.
nie przejechałem i nie wierzę.
najpierw zadziałało przeciwko niemu, a teraz z nim, no.
Dokładnie.
E.
Gubi zawsze szczęście, taka prawda jest.
Aha.
<laughs>
<laughs> Nieźle.
Może Bartek zaczniesz od siebie.
Ale co?
Gówno, pozytywne zmiany.
Nie, wolę negatywne.
O.
No widzicie, widzowie, tak to z Bartkiem jest.
A da się to w ogóle oszukać tutaj. Hmm.
Aha, oszukuję już, no, nieźle.
<laughs>
Bartek, negatywne zmiany.
Tak.
Dobra.
Całe.
L, negatywne zmiany Bartek.
L negatyw. <clears throat>
Oj, to ja nie wiem, czy bym tak chciał.
Czemu? Fajnie.
Dobra, tu pyk.
O.
O Jezus! Pyk.
Nie no, po co chłopowi tyle pucharów?
Dobra. O Jezusie, panie, czy ja tu trafię?
Pyk.
To jest dobre pytanie.
Oby Ola nie trafiła. Obyś Ola nie trafiła, jak coś.
Czemu taki niemiły jesteś, ty?
L negatyw.
O właśnie.
Nie, no nie mów tej
<laughs> Jest.
Jezu, ledwo.
nazwy, Bartek, no.
Ledwo.
No
Proszę cię.
Bartek on specjalnie mówi.
dobra.
Nie no.
Tak.
Nie wiem w sumie o co chodzi nawet, po prostu tak sobie mówię.
Nie.
No to ci później powiem, dlatego, no.
Okej.
Domyśl się. O nie.
No właśnie chyba to jest albo z...
No to nie, o to chodzi, żeś nie mówił.
Czekaj, kto tu tu jedzie? A to Ola. Stój Ola, stój Ola.
Cześć. Wiem, spokojnie.
Cześć, cześć.
Czekaj, to sobie tak zrobię. O!
Oj, bo chłop mi Hog Ridera rzuci, nie zauważyłem. Ajajaj.
Hog Rider.
Na ostatnim coś jest tutaj w ogóle ten ciężkiego na ostatnim punkcie?
Nie! Dosłownie nie.
Nie, tylko R N G straszne.
No to pewnie trochę... Zobaczymy czy...
Znaczy, na końcu jest płotek. Tylko.
Ale chłop Inferno Towera postawił, że mi normalnie Baby Dragon obok niego przyleciał i mu tu wieżę rozwalił.
<laughs>
<laughs> Po prostu tak wywalone.
No nie! No i... O, zaliczyłem.
O.
Dobra, jedźcie, chyba jest...
Brawo.
Chyba jestem już.
Pod...
No nie, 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 jeszcze nie, poczekamy.
<laughs> Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Że to jeszcze jest?
Yy, płotek jest.
Tak, to jeszcze R N G masz.
Płotek.
No to już po mnie.
Chociaż tak, nie, przejedź.
Ola, stój!
No przejedź, przejedź.
Pła!
Ola, stój!
Bartek.
Dobra, stoję, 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 już.
Cofaj!
<laughs>
Fajny słup.
Jak ja jadę, to ty jedziesz. Nie ma.
R N G moment, nienawidzę. Dawaj, proszę! Dobra.
Znowu, o, przyjechał.
Zaliczyłem, jedźcie!
Ola! Ola!
<laughs>
Ola! A.